Będę czytać Państwu książkę Ottessy Moshfegh Mój rok relaksu i odpoczynku. To jest pierwszy odcinek, który nosi tytuł Ja i Rewa. Po przebudzeniu, czy w dzień, czy w nocy, zawsze sunęłam przez jasny, marmurowy hol budynku, w którym mieszkałam, po czym kierowałam się do najbliższej przecznicy, gdzie mieścił się sklep całodobowy. Kupowałam tam dwie duże kawy, po 6 saszetek cukru w każdej. Pierwszą wypijałam duszkiem w windzie w drodze do mieszkania. Drugą sączyłam powoli podczas oglądania filmów, jedząc herbatniki w kształcie zwierząt i łykając trazodon, Ambien oraz Nembutal, dopóki ponownie nie zasnęłam. W ten sposób traciłam poczucie czasu. Mijały dni, tygodnie. Przeleciało kilka miesięcy. Kiedy miałam ochotę, zamawiałam jedzenie z tajskiej restauracji po drugiej stronie ulicy albo sałatkę z tuńczykiem z baru na pierwszej alei. Gdy się budziłam, moją komórkę zapełniały wiadomości głosowe z salonów piękności i spa z prośbami o potwierdzenie wizyt, które rezerwowałam przez sen. Zawsze odzwaniałam, żeby je odwołać, czego nienawidziłam robić, ponieważ nienawidziłam rozmawiać z ludźmi. Na początku tej fazy dbałam o to, żeby raz w tygodniu ktoś z pralni odbierał moje brudne ciuchy i przywoził czyste. Szelest rozerwanych plastikowych pokrowców wywołany przeciągiem od otwartych okien w salonie działał na mnie kojąco. Lubiłam wdychać zapach świeżego prania, kiedy zasypiałam na sofie. Ale po pewnym czasie zbieranie wszystkich brudów i upychanie ich w worku na pranie stało się zbyt dużym wysiłkiem, a odgłosy mojej pralko-suszarki wyrywały mnie ze snu. Zaczęłam więc po prostu wyrzucać brudne majtki. Prysznic brałam najwyżej raz w tygodniu. Przestałam regulować brwi, depilować się, tlenić, czesać włosy. Zero nawilżenia, zero złuszczania, żadnego golenia. Rzadko wychodziłam z mieszkania. Wszystkie rachunki opłacałam zleceniami stałymi. Podatek od nieruchomości za swoje mieszkanie i dom nieżyjących rodziców opłaciłam na rok z góry. Opłata za wynajem rzeczonego domu wpływała co miesiąc na moje konto przelewem bezpośrednim. Zasiłek dla bezrobotnych przychodził, o ile raz w tygodniu zadzwoniłam na automatyczną infolinię i wciskałam 1 na tak, kiedy robot pytał, czy rzetelnie szukałam pracy.
Pieniądze wystarczały na wykupienie recept i zakupy w całodobowym. Ponadto miałam inwestycje. Kontrolował je doradca finansowy mojego zmarłego ojca i co kwartał przysyłał mi raporty, których nie czytałam. Mnóstwo pieniędzy ulokowałam na koncie oszczędnościowym. Mogłabym za nie przeżyć kilka lat, o ile nie robiłam nic wyjątkowego. Do tego wszystkiego przysługiwał mi wysoki limit na karcie kredytowej. Słowem, nie martwiłam się o pieniądze. Hibernowanie z całych sił zaczęłam w połowie czerwca 2000 roku. Miałam 26 lat. W całodobowym pracowali sami młodzi Egipcjanie. Poza moją psychiatrą dr Tuttle, moją przyjaciółką Rewą i portierami w moim budynku byli to właściwie jedyni ludzie, których widywałam regularnie. Egipcjanie byli względnie przystojni, kilku z nich szczególnie. Mieli kwadratowe szczęki, męskie czoła, grube, kosmate brwi i wszyscy wyglądali, jakby nakładali eyeliner. Było ich chyba z pół tuzina, przypuszczałam, że są braćmi albo kuzynami. Nosili piłkarskie koszulki, skórzane motocyklówki i złote łańcuchy z krzyżami, a w radiu puszczali popową rozgłośnię Z100. Zupełnie nie mieli poczucia humoru. Kiedy przeprowadziłam się do tej okolicy, flirtowali ze mną do tego stopnia, że było to irytujące. Gdy jednak zaczęłam się snuć o dziwnych godzinach ze śpiochami w oczach i śliną zaschniętą w kącikach ust, szybko porzucili próbę zdobycia mojego serca. Przepraszam, masz tu coś, powiedział pewnego ranka mężczyzna za ladą, pokazując długimi brązowymi palcami swoją brodę. Machnęłam na to ręką. Jak później odkryłam, moją twarz pokrywała zaschnięta pasta do zębów. Po kilku miesiącach niedbałych, półprzytomnych zakupów Egipcjanie zaczęli do mnie mówić szefowo i chętnie przyjmowali ode mnie półdolarówki, kiedy kupowałam fajki na sztuki, co czyniłam często. Istniało mnóstwo miejsc, do których mogłam pójść po kawę, ale lubiłam całodobowy. Mieścił się blisko, jakość kawy utrzymywała się na niskim poziomie i nie musiałam stawać twarzą w twarz z nikim, kto zamawiał brioszki albo latte bez pianki. Nie było żadnych dzieci z cieknącymi nosami albo ze szwedzkimi au pair, żadnych bezpłciowych zawodowców, żadnych randkowiczów.
Kawa z całodobowego była kawą klasy robotniczej, kawą portierów, kurierów, złotych rączek, kuchcików i sprzątaczek. W powietrzu unosiły się ciężkie wonie środków do czyszczenia i zapach pleśni. Zawsze mogłam polegać na oszronionej zamrażarce pełnej lodowych deserów, lodów na patyku i plastikowych kubków z lodem. Nic tam nigdy się nie zmieniało. Papierosy ułożone w równe rzędy, rulony z drapek, 12 rodzajów wody w butelkach, piwo, chleb kanapkowy, gablota wędlin i serów, których nikt nigdy nie kupował. Ściana czasopism, której unikałam. Nie chciałam czytać niczego ponad nagłówki z gazet. Unikałam lektury czegokolwiek, co mogłoby wzbudzić we mnie zainteresowanie, zazdrość lub niepokój. Od czasu do czasu w moim mieszkaniu pojawiała się Rewa z butelką wina i upierała się, żeby dotrzymać mi towarzystwa. Jej matka umierała na raka. To jeden z wielu powodów, dla których nie chciałam się z nią widywać. Zapomniałaś, że mam przyjść? Pytała, po czym wpychała się do salonu i włączała światło. Rozmawiałyśmy wczoraj wieczorem, pamiętasz? Lubiłam dzwonić do niej, kiedy zaczynał działać Ambien, Solfoton albo inny lek. Według niej zawsze chciałam gadać o Harrisonie Fordzie i Whoopi Goldberg, o niczym innym. Wiesz, wczoraj opowiedziałaś mi całą fabułę Frantika. I odegrałaś tę scenę, w której jadą samochodem, tę z kokainą. Gadałaś, gadałaś i gadałaś. Tak, no. Emmanuelle Seigner w tym filmie jest niesamowita, nie? Tak, wtedy powiedziałaś mi dokładnie to samo. Czułam zarówno ulgę, jak i irytację, kiedy zjawiała się Rewa. To, co czułby ktoś, komu przerwano samobójstwo. Nie żebym próbowała popełnić samobójstwo, moje działanie było właściwie przeciwieństwem samobójstwa. Hibernacja wynikała z instynktu samozachowawczego. Wierzyłam, że uratuje mi życie. Ty ładuj się pod prysznic, mawiała Rewa, kierując się do kuchni, a ja wyniosę śmieci. Kochałam Rewę, ale jej już nie lubiłam. Przyjaźniłyśmy się od studiów na tyle długo, że łączyła nas już tylko wspólna historia. Skomplikowany układ resentymentu, pamięci, zazdrości, wyparcia, kilku sukienek, które jej pożyczyłam, a ona obiecała oddać się do pralni i mi zwrócić, ale nigdy tego nie zrobiła.
Pracowała jako asystentka zarządu w agencji ubezpieczeniowej w Midtown. Była jedynaczką, miała fioła na punkcie fitnessu i czerwone znamię w kształcie Florydy na szyi. Ponadto nałogowo żuła gumę, czego skutkami były zaburzenia czynnościowe stawu skroniowo-żuchwowego oraz mdły cynamonowo-jabłkowy oddech. Lubiła przychodzić do mnie, robić sobie miejsce w fotelu, komentować stan mojego mieszkania, mówić, że wyglądam, jakbym znowu schudła, skarżyć się na pracę. Przez cały ten czas sączyła wino, po każdym łyku dolewając sobie do kieliszka. Wiesz, ty naprawdę nie powinnaś popijać leków alkoholem. Rzuciła, po czym dopiła wino. Pozwalałam jej wypijać całe. Na studiach nazywała łażenie po barach chodzeniem na terapię. Potrafiła wydoić whisky sour jednym haustem. Między drinkami łykała ibuprofen, twierdziła, że to dla podniesienia tolerancji na alkohol. Tak myślę teraz, że prawdopodobnie kwalifikowała się na alkoholiczkę. Ale co do mnie miała rację. Naprawdę brałam dragi, codziennie łykałam przynajmniej tuzin tabletek. Uważałam jednak, że wszystko jest w najlepszym porządku. Wszystko odbywało się legalnie, po prostu chciałam ciągle spać, miałam plan. Słuchaj, ja nie jestem jakąś ćpunką, broniłam się. Biorę sobie wolne, to jest mój rok relaksu i odpoczynku. Szczęściara, odparła Rewa. Nie miałabym nic przeciwko, żeby sobie wziąć wolne, pobyczyć się, oglądać filmy i drzemać cały dzień, ale no nie narzekam, po prostu nie mam takiego luksusu. W porównaniu ze mną moja przyjaciółka czuła się upośledzona społecznie i według własnej definicji miała rację. Wyglądałam jak modelka, miałam pieniądze, których nie zarobiłam. Nosiłam prawdziwe designerskie ciuchy i skończyłam historię sztuki, a więc byłam osobą o wysokiej kulturze. Ona zaś pochodziła z Long Island, w skali od 1 do 10 była ósemką, ale określała samą siebie jako nowojorską trójkę. I skończyła ekonomię, którą nazywała kierunkiem azjatyckich nerdów. Rewa mieszkała na przeciwległym końcu miasta, na drugim piętrze, w budynku bez windy, gdzie pachniało zapoconymi dresami, frytkami, lizolem i perfumami Tommy Girl. Mimo że dała mi zapasowe klucze, kiedy się tam wprowadzała, w ciągu 5 lat odwiedziłam ją tylko 2 razy.
Wolała przyjeżdżać do mnie. Wydaje mi się, że lubiła być rozpoznawana przez portiera, jeździć odpicowaną windą ze złotymi guzikami, patrzeć, jak marnuje swój luksus. Nie wiem, co takiego się w niej działo. Nie mogłam się jej pozbyć. Wielbiła mnie i nienawidziła jednocześnie. W mojej batalii z cierpieniem widziała okrutną parodię własnych nieszczęść. Ja samodzielnie wybrałam samotność i bezcelowość. Ona mimo ciężkiej pracy po prostu nie dostała tego, czego chciała. Męża, dzieci i bajecznej kariery. Kiedy więc zaczęłam spać bez przerwy, Rewa czerpała chyba satysfakcję z obserwowania, jak zmieniam się, taką miała nadzieję, w nieudolną fleję. Pewnego wieczora zrobiłam jej zdjęcie polaroidem, które następnie zatknęłam w ramie lustra w salonie. Rewa uznała, że to jest kochane, ale fotografia ma tak naprawdę przypominać mi o tym, jak bardzo nie lubię jej towarzystwa, gdybym później pod wpływem leków chciała do niej dzwonić.